Cześć siemanko, z tej strony Kulturalny Lis i tym razem nagram odcinek z gry, nie jakieś napisy i tak dalej. I jak widzicie, tą grą jest 60 sekund, po polsku 60 sekund. Jakby ktoś nie wiedział, to jest gra fajna, bardzo, <laughs> w której jesteśmy amerykańską rodziną, która musi się schronić przed bombą atomową i mają na to 60 sekund. Zależnie od trybu trudności mamy tyle sekund zwiedzania. My zaczniemy od Little Boy. Start. Jadymy z koksem. I żeby nie było w komentarzach, wiem, miał być CSGO, Farming Simulator i Minecraft. Minecraft. Ale to w pewnym czasie trzeba trochę dłużej ponagrywać. A jak mi się szybko wczytało. I o. Ach. <coughs> Dobra, zaczynamy. I weźmy jakąś fajną miejscówkę. Mi się wydaje, że tu będzie spoko. Więc zaczniemy od mapy. Dolores i maski. O ile zawiera... Nie, najpierw maski. I start. Jadymy. Dolores, nie rób mi tego. No, zbieraj. Koleżko mój. Nie będę mówił do ciebie po imieniu. Zbieraj kłódkę. Przyda ci się to. Broń jak najbardziej zawsze, szczelba. Jak będą cię, wiecie, chcieli okraść. Dobra. Syn. Córkę na koniec. Niech sobie jeszcze tam pozjada. Coś z kuchni wyjada czy coś. Córka! Schron się zawala. Budynek zaraz wywali. A ty jeszcze obżerasz się, kurde, w wannie. No kurde, żarcie nie wziąłem. Dobra. Weźmiemy latarkę, proszę. Nie wziąłem rady.
Siekiry nie wziąłem, dobra. I tak by czasu nie było. Dobra. Wskakaj. Do środka. I teraz gra się rozpoczyna. I to był taki, można powiedzieć, prolog. A, i pominąłem specjalnie prolog, bo chyba każdy, prawie każdy wie, jak w to grać. A może nie zawsze się opłaca w formie oglądalności, żeby pominąć prolog. Ale zawsze coś. Dobra. <coughs> Niech się załaduje nam. Wczyta. Myślę, że kolejny odcinek to będzie z innej gry albo z tego samego. Zobaczymy. Dobra. Był o. Ładnie nam poszło. Ej. Tego nie kojarzę. Oglądałem kiedyś.
No ale proszę. Jesteśmy na plusie. O, radio, apteczka.
No to... O! Nieracjonalnie po 4 dniach wszystko ostatnie. Grę jakby co znam. Znam. Możecie powiedzieć, że oglądałem u pewnego youtubera. Tak.
Czekajcie, co pisała? Nasza okolica jest wciąż bardzo napromieniowana? Nie. To nie. Nie. Radio jest do czegoś innego potrzebne. O, zmęczeni. Wszyscy są zmęczeni. Jutro dostaniecie pić. Nie. Dobra. Dobra, użyjmy naszego
Owadobójczego sprayu. A mogłem też poradnik skauta, ale nie chcę mieć żadnych konsekwencji.
Dzień czwarty. No. Wszyscy pićku dostają. <laughs> No, obniżaj się promieniowanie. <clears throat> Dzień piąty. <clears throat> Jest bardzo fajna. Dobra. Kurde no. Dobra, szczelmy. Szczelmy. A jak rozwalą broń? Ja walę, jak można strzelać szczura zniszczyć broń? Dobra. Co? Co tam pisałem? Nie doczytam? Aha. Kurde, spora. Gdzieś po ósmym dniu jak nam jedzenia zostanie jedna puszka. Jesteś głodny, pragnienie, głód, o, dobra. Kogoś zaraz poślemy. Jeszcze nie. Mamy to. Dobra. No dobrze. Nikt na ekspedycję nie pójdzie, niestety, bo wszyscy zmęczyli się siedzeniem i spaniem i piciem. A dobra, dzisiaj, wczoraj już powinni pić dostać. Jeszcze nie wygłodniali, ale dobra. Żarcia nie mam. No, kurde no. Dzień 10, super. Ktoś jest bardzo głodny? Nie. Ona. Dzisiaj dostanie. Dobra. Ona niech dostanie. Synek chce. Dziewczyny niech dostanie. Nie dzieci. Nie chcę, żeby mi powymierali, dlatego tak zrobimy. Tak się wytrzyma. Kurde, nikogo nie możemy na ekspedycję wysłać.
No. Kolejny dzień. Co? Dobra, Ted teraz semi w szamie. O, ale Timiego możemy... Dobra. Nie pamiętam z tym, ale... No dobra, akceptujemy. Chyba to jakby zrani kogoś. 12. dzień, dobra. Timiego jest zmęczony, tak. Dlatego wyślemy... Wiadomo kogo. A, jeszcze... Niech tu będzie. Nie, niech poszuka, skoro jesteśmy tu. Tutaj zgaduję. Powinno być gdzieś przy rzece, ale się boję, że ten... Bandyci mogą być i ją porwać. Spróbuj czegoś nie przynieść. To nic nie dostaniesz przez najbliższy tydzień. O ile przeżyjecie. Dobra. No już wszyscy powinni być odwodnieni, więc się nie dziwię. Ojeju, zapasów mało, coraz mniej. Więc... <clears throat> Tak szczerze powiem, że lipa. Jeżeli córka nie wróci, to przegrałem. W pierwszym odcinku przegrałem. Będzie przegrana, koniec. O jest. O. Teraz racjonować trzeba tak porządnie. Dobra. To się nam przyda. Nic się nie stanie. A jeżeli coś... Dobra, jest puszka. Już się przestraszyłem, że nie ma jedzenia. No. Zobaczmy, kogo by najlepiej nakarmić. A jak wiecie, Teda. Kogo ta karmiliśmy? Dobra, Ted. Nie, Ted. Zjedz coś. Kurde. <clears throat> No niech wróci ona. Halo. Aha.
Czyli przegraliśmy. Dolores. Dobra, ale kurde no. Jak to jest zło. Już pierwszą osobę straciliśmy. Pierwszego członka rodziny. O. Dobra, idziesz. Nic nie bierzesz. <clears throat> Masz dużo rzeczy przynieść. Inaczej twój... O! Wow! To jest coś nowego. No. Wejście do naszego domu zostało zataraszowane do tego. Przegraliśmy. Ach, szkoda. Przepędzono was. W pierwszym odcinku przegrać. Rozumiem. Fejle się zdarzają. Tym razem mi się zdarzyły. Więc chyba zaraz zakończę odcinek. Już niech tylko menu wejdzie. Dobra. Więc skończymy odcinek. Właśnie tym akcentem skończymy odcinek, no. Więc cześć.